Wiesz, to jest tam, są tacy, co dawno nie grali. Jedź, Paweł! Brawo! Trzecia, hat-trick. 3-0. Nic się nie dzieje. Kurwa, Magda. Wiśnia!
Nie, to na razie nie jest to jakiś tam problem, na razie na to nie zwracamy uwagi, spokojnie robimy swoje. Chłopacy wiedzą, że są w takim okresie, a nie innym, gdzie te nogi jeszcze nie pracują tak jak powinny, nie ma tej czucia piłki, także tak to wygląda. Oni troszeczkę się...
Problemu nie robicie, to sparingów nie przywiązujesz, rozumiem, wyniku. Do wyniku sparingu nie przywiązujesz większej wagi.
Znaczy, nie, bo szczególnie tam, gdzie praktycznie mamy dwie jedenastki, testujemy sobie wszystkich chłopaków, jak tylko jest możliwe, także nie ma tam jakiejś opcji z serii.
Dobre, idziesz, Adi, idziesz! Uderz, orzeł, uderz! Orzeł! Bardzo dobrze! Tak! Bardzo dobrze, bardzo dobrze! Orzeł, orzeł, szybciej! Orzeł! Orzeł!
To było mądre, nie wiem, czy to było mądre.
Siedzisz, siedzisz, Kamil, pomóż, Kamil, pomóż! Co jest?